Dzień dobry bardzo i witam dalej w pracowni, grudniowo już. I jedna z moich ostatnich prac, 30 na 30. Bardzo kolorowa, radosna. To są moje takie gratisy, no nie mówię, bo chętnie dołączam do tych większych obrazów. Kolory, kolory, kolory. Zobaczcie. Wcale się nie gryzą te kolory. Oczywiście jest grubość 3D. Także fajnie się prezentuje. No pomyślałem, że będę musiał zdjąć kilka obrazów, żeby prezentować te obrazy na białym tle. Wtedy będzie chyba lepiej. Tak to się wszystko zrywa, chociaż ten to jest taki kontrast, że myślę, że jeszcze ten nie przeszkadza, ale następny będę musiał jednak rozebrać tą ściankę. Jak już jestem przy głosie, jak to mówią, to zapraszam teraz 9 Muzeum Fabryki w Manufakturze. Będzie wernisaż o 17:00. Ogrody Ogrodowej. Będzie tam moja jedna praca, która na razie nie pokazuję. Będzie okazja. Przypominam, 9. Mecz, jak ktoś ogląda, to mecz dopiero o 20:00. Będzie Argentyna grała, także nie będzie to kolidowało z przyjściem na tą wystawę. Ja postaram się też być. Mało chodzę po tych wystawach. Trochę jestem takim, trochę no leczę się, no co dużo mówić. Pozdrawiam wszystkich i dziękuję. Trzymajcie się zdrowo, bo to najważniejsze.